Siemanko, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Ci przedstawić trening cardio, czyli trening typowy pod spalanie tłuszczu. Będzie w nim 15 ćwiczeń podzielone na dwie serie, czyli łącznie będzie ich 30. Zaczniemy od krótkiej rozgrzewki, później przejdziemy już do ćwiczeń, a na sam koniec zrobimy lekkie rozciąganie. Także bez zbędnego gadania zaczynamy. Ok, na samym początku zaczynamy od górnych partii, przechodząc do dolnych i rozpoczniemy już ćwiczenia. Zaczynamy od kręcenia głową. Najpierw w lewą stronę. Jednym ruchem, jednostajnym. Ok, zmieniamy stronę. Tutaj na początku się rozgrzewamy, także bez żadnych szarpanych ruchów. Wszystko powoli i spokojnie. Ok, dobra, przechodzimy do ramion, krążenie w przód. Obszerne te ruchy, powoli, ruchem jednostajnym. Kilka razy w przód. Zamieniamy stronę, lecimy w tył. Ok, przechodzimy do łokci. Kręcimy najpierw do środka. Powolutku. Wychodzimy, lecimy na zewnątrz. Dobra. Teraz nadgarstki i staw skokowy. Kręcimy tymi nadgarstkami, łapiemy się za ręce, za dłonie i kręcimy tak samo stawem skokowym. Ok, przechodzimy do bioder, krążenia. Najpierw w jedną stronę. Staramy się, żeby ten ruch był obszerny. Pamiętajcie, że rozgrzewka jest bardzo ważna przed ćwiczeniami, nigdy o niej nie zapominajcie. Dobra, zamieniamy stronę, lecimy w drugą. Dobra, teraz lekko się pochylamy i kręcimy kolanami w jedną stronę. Mamy. I w drugą.
Ok, lekki rozkrok. Prawa dłoń, lewa stopa, lewa dłoń, prawa stopa. I idziemy za ruchem. Głowa idzie za dłonią. I tak kilka razy. Lecimy. Rozciągamy te ciało, żeby nie nabawić się żadnych kontuzji, żadnych naciągnięć, zerwań, naderwań. Ok. Ostatnie. Nogi wąsko i skłon. Jeśli jesteście w stanie, to idźcie do palców. Jeśli nie jesteście w stanie, ważne, żeby kolana były proste, nie były zgięte, to sobie tutaj do takiej pozycji, tak? I czujemy, jak tutaj się wszystko naciąga. Dobrze. Trzymamy tak chwilę. Ok. Jesteśmy gotowi i możemy rozpocząć już prawidłowe ćwiczenia. Ja mam pulsometr włączony. Zaczynamy za 10 sekund. Pierwszym ćwiczeniem będzie skip A, czyli kolana wysoko. Zaczynamy za 2 sekundy. Odpoczywamy i start. Lecimy. Wysoko i w tempie, tak? Z boku tak to wygląda. Kolana wysoko, staramy się dotknąć kolanami dłoni i pracujemy cały czas. Pamiętajcie, że zależy nam na jak najwyższym tętnie, żeby spalić jak najwięcej tłuszczu. Zostało 10 sekund. Lecimy cały czas. 3, 2, 1. Ok. Następnym ćwiczeniem jest skip C, czyli piętę o pośladki. Odpoczywamy chwilę i zaczynamy. Jazda. Pracujemy, tak? Z boku to wygląda. Jeszcze 20 sekund. Staramy się dotknąć piętami pośladków. Pracujemy. 3 sekundy zostały. Ok. 10 sekund przerwy. Odpoczywamy. I zaczynamy. Pajacyki. Pamiętajcie, że jest to trening cardio, czyli zależy nam na tym, żeby jak najwięcej ruchów zrobić, jak najszybciej, żeby pobudzić ten organizm do spalania. I tak jak już wspominałem we wcześniejszych odcinkach, to tłuszcz nie pali się tylko w momencie, kiedy ćwiczymy, ale też długo po. Także to jest bardzo ważne. Ok, 10 sekund przerwy I lekki, powiedzmy, ćwiczenie, odpoczynek. Przeskoki obu nóż z prawej do lewej, z lewej do prawej. I zaczynamy, lecimy. I cały czas. Szybko. Palimy ten tłuszcz. Pamiętajcie, że te treningi można wykonywać wszędzie. Jedynie czego potrzebujecie, to 2 metry długości, metr szerokości i ewentualnie matę lub coś miękkiego. Ok, 10 sekund przerwy. Następnym ćwiczeniem jest sumo. Przysiad, dłonie do ziemi i lekki wyskok. I lecimy. Nogi szeroko, przysiad, wyskok. Przysiad, wyskok. I wyskok. I praca. I lecimy cały czas w jednym tempie. Nie poddajemy się. Zostało tylko 8 sekund. Ok, przerwa. Następne ćwiczenie skakanka. Bez skakanki. Czyli robimy imitację ruchu skakanką. I tak 30 sekund. Praca. Niech te ramiona też trochę poćwiczą, barki, obręcz cała. I przeskakujemy. 15 sekund. Cały czas robimy. Zostało 5 sekund tylko. Ok, przerwa. 10 sekund. Ja mam puls 145, także bardzo ładnie. I ręce za głowę, tak? Przysiad i skłon. I skłon. Pracujemy cały czas. Pamiętajcie, żeby wykonywać te ćwiczenia szybko. Jak najszybciej możecie. Żeby ten puls skakał. O to nam chodzi. Przerwa. Ok. Chwila odpoczynku, 10 sekund. I przechodzimy. Skip A 4 razy, skip C 4 razy. Pokażę z boku, jak to wygląda. I lecimy. Raz, 3, 4, 3, 4. I pracujemy cały czas. Kolana wysoko. Pięty o pośladki.
Lecimy. Zostało 5 sekund tylko. I przerwa. Brawo. Cały czas jesteśmy w grze. Teraz przechodzimy do pozycji plank i lecimy w wspinaczkę górską. Lecimy. W tempie. Cały czas. Ruch jednostajny, ale szybki. Jednostajny. Nie poddajemy się. Połowa czasu za nami. 10 sekund zostało. Dobra. I przerwa. Przejdźcie sobie chwilę na kolana, bo zaraz będzie znowu pozycja plank. I nogi szeroko i wąsko będziemy odrzucać. Lecimy. I praca. Głęboko tutaj idziemy. Tu też. Cały czas praca. Cały czas w tempie. Nie poddajemy się. Jeśli czujesz, że to dla ciebie za dużo, to nie rezygnuj z całego treningu. Zrób sobie przerwę na jedno ćwiczenie i wracamy w następny. Ok, przerwa. Przechodzimy na stopy, czyli wstajemy i lecimy z ruskim pajacykiem. Prawa dłoń, lewa pięta i na odwrót. I pracujemy. Cały czas praca. 20 sekund już. Znaczy 20 sekund przed nami. 10 sekund minęło. Pracujemy. 10 sekund zostało. Okej, przerwa, brawo. Dobra. Przechodzimy na skraj maty i robimy odstawno-dostawny i przysiad. Zaczynamy za sekundę. Lecimy odstawno-dostawny, przysiad. I tak lecimy cały czas. I pracujemy. Jednostajnie. Ja wiem, że jest ciężko. Mi też. Ale razem damy radę. Zostały 3 sekundy. Ok. Kładziemy się na brzuch. Robimy brzuszki, ale ze skrętem. Prawa, lewa strona i się kładziemy. I lecimy. Prawa, lewa. Prawa, lewa.
I praca. Prawa, lewa, cały czas. Niech ten brzuch pracuje, o to nam chodzi. Żeby zgubić zbędną oponkę. Prawa, lewa. Czujecie, jak ten brzuch pali? Przerwa. Ok. Przechodzimy do wykroków. Lewa noga, prawa noga. Dwa razy pajacek i z powrotem. No i zaczynamy. Lewa, prawa, raz, dwa. Lewa, prawa, raz, dwa. I cały czas tak. Lewa, prawa. Przerwa. Teraz robimy przysiad, ale nie wstajemy do końca, tylko pulsujemy w pozycji 90 stopni. Przygotowani, brzuch spięty i pulsujemy. Trzymamy tak. Dacie radę. Ręce przed siebie. Niech pracują te mięśnie nóg. Tutaj one są teraz na najwyższych obrotach. Zostało 10 sekund. Lecimy. Tylko 5 sekund. Ok. Skończyliśmy pierwszą serię. Zaczynamy drugą. Ja szybko zdążę. Dobra, 3 sekundy. Kolana wysoko. Lecimy. Praca cały czas. Pracujemy. 20 sekund. Jeszcze. My już zrobiliśmy połowę treningu. Także idzie nam super. 10 sekund zostało. Cały czas praca. Ok, przerwa. Odpoczywamy. 5 sekund zostało. Lecimy. Pięto pośladki. Pracujemy cały czas. Jest ciężko. Ja wiem. Ale o to chodzi. Połowa czasu. Zaraz sobie odpoczniemy.
Zostały 4 sekundy. Ok, przerwa. Chwilę odpoczywamy i przechodzimy do pajacyków. Ok, lecimy. Praca cały czas. Jednostajnie. Ja wiem, że już to tempo u was i u mnie nie jest tak szybkie jak na początku, ale pamiętajcie, że ćwiczenia są męczące. I to nie jest tak, że zrobimy bez problemu. Bo po to tworzę te ćwiczenia, żeby jednak ten problem był. Ok, przerwa 10 sekund. Ale pamiętajcie, że im większe problemy, tym większe później efekty. Przeskoki. I skaczemy. Z lewej na prawą. Obunóż. Ja już mam 150 puls. Połowa czasu. Zostało 8 sekund. Przerwa. Następny jest przysiad. Sumo. Dłonie do ziemi plus wyskok. Zaczynamy za 4 sekundy. Ok, lecimy. I cały czas praca. 10 sekund za nami. Damy radę. Lecimy. 10 sekund przed nami. Przerwa. Odpoczywamy te 10 sekund i zaczynamy ze skakanką. 5 sekund. Ok. Skaczemy. I pracujemy cały czas. 15 sekund. Zrobiliśmy już 3/4 treningu. Została naprawdę końcówka. Będziemy mogli sobie zaznaczyć, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Przerwa. Odpoczywamy chwilę. I później przysiad, kolano do łokcia. Ręce za głowę i przysiad, łokieć. I pracujemy ze skrętem.
Cały czas. Zostało 15 sekund. Damy radę. 8. Zaraz przerwa. Już przerwa. Odpoczywamy. Przechodzimy do skipów. 4 razy kolana, 4 razy pięty. I startujemy. Raz, 2, 3, 4. Cały czas praca. Już dużo nie zostało, naprawdę. Wierzę, że nam się uda. I przerwa. Idziemy na brzuch. A dokładnie to na dłonie plus stopy. I robimy wspinaczkę górską. I lecimy. Praca. Cały czas. W jednym tempie. Nie poddajemy się. Nie zostało dużo. Jesteśmy najlepsi. My się nie poddajemy. 2 sekundy zostały. Przerwa. Idziemy na kolana. Odpocznijmy chwilę, bo zaraz będzie szeroko, wąsko stopami. Wyrzuty. Lecimy. I praca. Nie poddawajcie się. Zostało 20 sekund tego ćwiczenia. Już będą łatwiejsze ćwiczenia. Lecimy. 5 sekund. Odpoczynek. Ok. Wstajemy. I ruski pajacyk. I zaczynamy. Pracujemy cały czas. 20 sekund przed nami. I po tym ćwiczeniu zostają tylko 4. 2 minuty pracy. To naprawdę nie jest dużo. 10 sekund.
2 sekundy. Przerwa. Ok. Na skraj maty. Odstawno-dostawny przysiad. Lecimy. Cały czas pracujemy. Robimy przysiady. Nie robimy pauz. Lecimy, lecimy. Zostało tylko 7 sekund. Ok, przerwa. Teraz kładziemy się na brzuch i robimy brzuszki ze skrętem. 4 sekundy przerwy. 3, 2, lecimy. Raz, dwa. I pracujemy. I skręcamy ten brzuch. Została połowa. Kolanami, łokciami próbujemy dotknąć przeciwnych kolan. Dobrze nam idzie. Przerwa. Ok, następnym ćwiczeniem są wykroki plus pajacyk, czyli lewa noga, prawa noga, dwa pajacyki. I start. Lewa, prawa, raz, dwa. Lewa, prawa, raz, dwa. I tak pracujemy sobie. Nie opierajcie dłoni na kolanach. Starajcie się mieć je ponad kolanami, tak samo nie uderzajcie o ziemię, żeby nie nabawić się kontuzji. Zatrzymujemy się lekko nad ziemią. Pracujemy cały czas. Zostało 8 sekund. Przerwa. Ostatnie ćwiczenie. Schodzimy jak do przysiadu i zostajemy w tym przysiadzie i robimy lekkie pulsowanko. Aha, lecimy. Pulsujemy cały czas. Zostało 15 sekund.
Okej, brawo. Skończyliśmy trening. Nie zapomnij zasubskrybować, skomentować, jak Ci poszło, kliknąć dzwoneczek i zostawić lajka, jeśli Ci się podobało. I zostajemy jeszcze chwilę, bo robimy krótkie rozciąganie. Także stoimy w lekkim rozkroku i łapiemy dłonią za łokieć i ściągamy powoli. Ściągamy sobie. Tak? Ok, druga strona. Pracujemy tak. Trzymamy sobie spokojnie. Ok, przechodzimy do takiej pozycji, że rękę mamy prosto i robimy na drugą stronę i łokciem sobie blokujemy i tak trzymamy po prostu. Dobra. Zamieniamy stronę, robimy to samo. Trzymamy tak. Ok. Teraz stopy zbliżone do siebie i staramy się palcami dotknąć palców u stóp. Jeśli nie jesteście w stanie, to tak jak mówiłem na początku, za łydki się złapcie. Ważne, żeby kolana były proste, tak? Nie zginamy kolan, tylko proste cały czas. I trzymamy tak. Dobra. Przechodzimy do pozycji takiej trochę żaby, tak? I tutaj łokciami staramy się odepchnąć kolana od siebie, żeby zrobić taką jakby imitację szpagatu, tylko że w takim jakby takiej konfiguracji, tak? I trzymamy cały czas. Rozciągamy pachwinę. Ok. Teraz przechodzimy do takiej pozycji i trzymamy to. Naciągamy. Tutaj powinniśmy czuć mięśnie grzbietu. Dobra. I teraz w taki sposób. I jeszcze raz. Grzbiet. I w taki sposób, tak? I teraz kładziemy biodra na ziemi i rozciągamy mięśnie brzucha. Pamiętajcie, że rozciąganie po treningu jest bardzo ważną, istotną rzeczą. Nigdy nie zapominajcie o rozciąganiu na samym końcu.
Trzymamy tak. Już jest po wszystkim, także możemy sobie odpocząć, pójść się położyć, obejrzeć serial, telewizję albo cokolwiek. Okej. Dziękuję Wam bardzo za trening. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Tak jak wcześniej wspominałem, zasubskrybujcie, to daje mi moc, napęd na nagrywanie kolejnych filmików. Także trzymajcie się i do następnego. Na razie.